Czy jesteśmy gotowi? Pod takim tytułem odbyła się w gminie Janowice Wielkie debata zorganizowana przez Partnerstwo Janowickie dotycząca gotowości służb, administracji, ale również obywateli na sytuacje kryzysowe.
Była debata w gronie ekspertów dotycząca gotowości służb, samorządów, ale również zwykłych mieszkańców, którzy dobrze, żeby też przygotowali się indywidualnie. I warto pomyśleć o tym, czy naprawdę jesteśmy gotowi, ewentualnie co możemy zrobić. Nie chodzi o to, żeby się straszyć, chodzi o to, żeby o tym mówić, rozmawiać.
Ustawa nakłada na nas obowiązek szkolić się, szkolić administrację publiczną, ale też szkolić obywateli. To, co często słyszymy w mediach, podnoszenie odporności społeczeństwa, to jest bardzo ważne. My musimy nauczyć mieszkańców, jak mają reagować w sytuacji kryzysowej, jak się zachować, jak przygotować swoje domy i tylko dzięki temu nasze społeczeństwo będzie bardziej bezpieczne, będzie partnerem dla nas do działań ratowniczych.
Dzięki takim spotkaniom jesteśmy w stanie poznać, przygotować się na sytuacje kryzysowe, które na nas czyhają, że tak powiem, bo tych sytuacji może być wiele.
Debaty są bardzo istotne dla zwiększenia świadomości obywateli i cieszą się one coraz większym zainteresowaniem społeczeństwa.
Mieszkańcy sami szukają takich miejsc, szukają takich spotkań, oglądają filmiki w internecie, więc cieszę się, że ta świadomość coraz bardziej wzrasta.
Zainteresowanie tymi spotkaniami rośnie, bo jednak informacja o tych spotkaniach, o wartości tych spotkań przedostaje się do informacji publicznej i mieszkańcy coraz chętniej dopytują i chcą uczestniczyć w tym.
Jakie wyzwania stoją przed mieszkańcami w związku z potencjalnymi sytuacjami kryzysowymi i jak powinni się na nie przygotować?
Przede wszystkim nie bagatelizować tych ostrzeżeń, bo każdy myśli, że to się nie wydarzy, u mnie się nie zdarzy, to zawsze dotyczy sąsiada albo kogoś z innej miejscowości. Każdy powinien przy takich sytuacjach, kiedy coś wiadomo, że może się wydarzyć, być przygotowanych na kilka najbliższych dni przynajmniej, żeby móc sobie poradzić bez pomocy innych, to znaczy być zaopatrzonym w wodę, żywność, a jeżeli ma możliwość, a jego nie dotyczy zagrożenie tylko sąsiada, no to wykazać się chęcią pomocy, wsparcia, no taki solidaryzm społeczny.
Sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu wsparcia organizacji pozarządowych Moc Małych Społeczności.